Hallo zusammen, liebe Freunde und moin aus Hamburg. Cześć, dzień dobry, drodzy przyjaciele. Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie z Hamburga. Heute ist Dienstag, der 9. Mai. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Wielkie dzięki za odwiedziny na tym kanale oraz za wasze subskrypcje. Hauptthemen für heute sind: OECD mahnt Deutschland zu mehr Tempo beim Klimaschutz. OECD wzywa Niemcy do przyspieszenia tempa ochrony klimatu. Deutsche Industrie produziert überraschend deutlich weniger. Niemiecki przemysł produkuje zaskakująco dużo mniej. Wir legen los. Der Spiegel und Peking legt Minister Lindner aus, wie China den deutschen Finanzminister brüskiert. Na początek Spiegel, który pisze o tym, jak Peking wyprosił ministra Lindnera. Chiny lekceważą niemieckiego ministra finansów. Respektloser Affront, China lässt Lindner Besuch platzen. Die Bild-Zeitung, Gazeta Bild pisze o lekceważącym afroncie. Chiny odwołują wizytę Lindnera. Sprecherin des Bundesfinanzministeriums in Berlin, das Treffen soll auf jeden Fall zu einem späteren Zeitpunkt nachgeholt werden. Natomiast rzeczniczka Ministerstwa Finansów mówi, w każdym razie spotkanie będzie w późniejszym czasie się odbędzie. Także kiedyś minister Lindner po prostu tam do Pekinu dotrze. Unglaublicher Verdacht, trickst Putin so deutsche Sanktionen aus, die Bild-Zeitung. Gazeta Bild natomiast pisze o niewiarygodnym podejrzeniu, czy w ten sposób Putin oszukuje niemieckie sankcje. Zahlen des Statistischen Bundesamtes zeigen, die Exporte der deutschen Wirtschaft in Russlands direkte Nachbarschaft sind seit der Ukraine-Invasion nach oben geknallt. Dane Federalnego Urzędu Statystycznego pokazują, że niemiecki eksport do bezpośrednich sąsiadów Rosji gwałtownie wzrósł od czasu inwazji na Ukrainę. Podejrzenie jest takie, że po prostu ci sąsiedzi dalej te wszystkie towary sprzedają do Rosji po prostu. Neue Schockumfrage, AfD hängt Grüne noch weiter ab. Nowy szokujący sondaż. AfD wciąż wyprzedza Zielonych, jeszcze bardziej ich wyprzedza. Und wir haben neues Kapitel im grünen Filz, auch Graichens Bruder berät die Regierung. Tymczasem okazuje się, że mamy znowuż kolejne tam podejrzenia i też brat Graichena doradza rządowi Habecka, ministerstwu Habecka, czyli rośnie ta bańka osób powiązanych z ministrem Habeckiem. Najpierw był Graichen, później była jego siostra, teraz jeszcze brat, także bańka dosyć duża. Ciekawe, kiedy pęknie. Habeck. Deutschland baut Solarenergie 2023 erstmal um 10 Gigawatt aus und kommt damit schneller voran als geplant. Minister Habeck jednak pozostaje tutaj, słuchajcie, pozytywny. Niemcy po raz pierwszy zwiększają energię słoneczną, rozbudowę energii słonecznej o 10 gigawatów w bieżącym roku. Tym samym robią szybsze postępy niż planowano. Der Spiegel aber, ale słuchajcie, Spiegel komentuje: kein Gas, kein Netz, kein Geschäft, so vertrödelt Deutschland den Wasserstoffboom.
Natomiast Spiegel pisze o tym, że nie mamy gazu, nie mamy sieci, nie mamy żadnego biznesu wokół tego. Niemcy tłumią, czy Niemcy marnują cały boom wodorowy. Bislang fehlt es an allem, um das Wundergas nutzen zu können. Spiegel podsumowuje, jak dotąd brakuje wszystkiego, aby móc użyć tego cudownego gazu, zielonego wodoru, paliwa przyszłości. Prüfbericht des Industrieländerclubs OECD mahnt Deutschland zu mehr Tempo beim Klimaschutz. Raport z audytu OECD wzywa Niemcy do przyspieszenia ochrony klimatu. Zapraszam na materiał Tagesschau.
OECD mahnt mehr Tempo bei deutscher Klimaschutzpolitik an. Sie fordert von der Bundesregierung mehr E-Mobilität und mehr Investitionen in den Schienenverkehr. Andererseits lobt die Organisation für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung die schnelle Reaktion des Bundes auf die Energiekrise.
Puma Panzer kostet die Bundeswehr jetzt 140 Millionen Euro mehr. Business Insider. Business Insider pisze o tym, że czołgi Puma będą kosztowały Bundeswehr 140 milionów euro więcej. Ja, also die Preise sind um fast 13% gestiegen, ja, und ja, damit muss die Bundeswehr jetzt rechnen. No, ceny wzrosły o 13%, Bundeswehra jest po prostu zbyt wolna w tych swoich zakupach. Daten des Statistischen Bundesamts, deutsche Industrie produziert überraschend deutlich weniger. Dane Federalnego Urzędu Statystycznego, niemiecki przemysł produkuje zaskakująco dużo mniej. Der stärkste Rückgang seit einem Jahr geht besonders auf die Autoindustrie zurück. I mamy najostrzejszy spadek od roku, który jest szczególnie związany z branżą motoryzacyjną w Niemczech. Bund-Länder-Flüchtlingsgipfel, warum am Mittwoch ein Eklat droht. Słuchajcie, mówiliśmy o tym, w środę ma się odbyć szczyt w sprawie uchodźców. Dlaczego grozi nam skandal na tym szczycie? Pamiętacie, kraje związkowe chcą od rządu więcej pieniędzy. Und wir haben jetzt hier ein internes Papier, schneller abschieben, härter durchgreifen, das plant der Kanzler mit Flüchtlingen. Die Bild-Zeitung, Gazeta Bild natomiast pisze o tym, dotarła do jakiegoś dokumentu. Kanclerz, co kanclerz planuje zrobić z uchodźcami? Ma być więcej represji, szybciej ma być załatwiane sprawy na granicach i szybsze deportacje. Gut, zum Tag der Befreiung. Oberverwaltungsgericht bestätigt Verbot russischer Flaggen in Berlin. Dziś mamy Dzień Zwycięstwa, świętują przede wszystkim Rosjanie i tutaj Najwyższy Wyższy Sąd Administracyjny, sorry, w Berlinie potwierdza zakaz używania flag rosyjskich w Berlinie. Und Gesetzentwurf von Arbeitsminister Heil, wer Aufträge vom Bund will, muss Tariflöhne zahlen. Natomiast mamy nowy też projekt ustawy ministra pracy Heila. Każdy, kto chce uzyskiwać od rządu federalnego zlecenia, musi płacić zbiorowo uzgodnione wynagrodzenie, tak zwane Tariflöhne, czyli nie dla wszystkich będą teraz zlecenia rządowe i państwowe. Dobra, nie jest wszystko tak źle, słuchajcie, na tym świecie. Plus 4,6% Zahl der Einkommensmillionäre deutlich gestiegen. Plus 4,6% znaczny wzrost liczby milionerów dochodowych, czyli tych ludzi, którzy zarobili w ubiegłym roku milion ze swojej pensji po prostu. Laut Statistischem Bundesamt ist der Anteil in Hamburg und Bayern am größten. Według Federalnego Urzędu Statystycznego odsetek tych ludzi, milionerów dochodowych najwyższy jest w Hamburgu i w Bawarii. Także mówię, nie jest tak źle. Gut, das war's für heute, ihr Lieben. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.